Ok. I ul mamy osadzony. Rój w ulu. Tak to wygląda. Dałem im ramkę z czerwiem. Dałem im ramkę z pokarmem. No i dałem im 3 ramki z węzą. Także na razie tak sobie muszą radzić, a dokupię jeszcze ramek, dokupię węzy, to im wsadzę już na pełne, wsadzę im tych ramek już na pełne gniazdo. I tak to aktualnie wygląda. Taka niespodzianka dzisiaj z rana w kwietniu, końcem kwietnia, który dzisiaj mamy 23 kwiecień bodajże. Chyba tak, 23, godzinę około 9 rano. Tam sobie pszczoły usiadły. No jeszcze ich tam trochę jest. Nawet nie zauważyłem, jak strząsałem, ale mam nadzieję, że tam i matki tam nie ma, że matka jest jednak w ulu. No ale to się jeszcze pewnie okaże. Trzymajcie się, do następnego filmu. Hej!